Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Seria S dwadzieścia dwa, czyli Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa z plusem. Od tego zaczynamy, pierwsza S K Samsunga, która trafia do mnie. Zobaczmy, co potrafi model jakby środkowy z tej serii, czyli nie S dwadzieścia dwa, nie S dwadzieścia dwa Ultra, tylko S dwadzieścia dwa plus. Wpadła do mnie, więc będziemy mogli testować. No cóż, na pierwszy rzut oka stylistyka trochę nawiązuje do poprzedniej serii S dwadzieścia jeden. Podobnie umocowane aparaty z tyłu, fajne, szczotkowane szkło z tyłu, to też się chwali. Aparatów, jak widzicie, sztuk trzy, dookoła fajna metalowa ramka, od dołu głośnik, port U S B typ C oczywiście, gniazdo rozszerzeń i tutaj warto zobaczyć, co tu się kryje, bo nie jest zbyt dobrze. Występuje ten telefon w wersji sto dwadzieścia osiem i dwieście pięćdziesiąt sześć, ale nie możecie rozszerzyć go żadną, że tak się wyrażę, kartą microSD, więc no pamięć trzeba wybrać. sto dwadzieścia osiem może już być mało. Jest uszczelka, więc to nam mówi, że na pewno jest wodoodporność. Lewa strona praktycznie tylko paski antenowe, od góry mikrofon, antena, lewa strona przycisk głośności i przycisk power. Przy okazji widzicie, jak odstają te aparaty, powiedziałbym, że naprawdę mało, więc nie jest z nimi źle. Na pierwszy rzut oka, co widzimy? Widzimy na pewno wyświetlacz, więc myślę, że o nim chwila. Co nam tutaj daje Samsung tym razem? Mamy sześć przecinek sześć cala Dynamic AMOLED X dwa, tak on się otóż to nazywa. Odświeżanie sto dwadzieścia herców maksymalnie, wsparcie dla H D R dziesięć, tysiąc siedemset pięćdziesiąt nitów jasności w piku. Zobaczymy, jaka będzie średnia, jak to będzie wyglądało. Rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści pikseli. Cóż, wygląda to ciekawie. Jeżeli chodzi o ten wyświetlacz, jak to zwykle AMOLED, też jakieś takie ten standardowe, różne dziwne przechodzenia bieli w różne kolory macie, jeżeli sobie pomachacie tym, tym, tym ekranem, więc tutaj bym powiedział, że bardziej w jakiś, e, strasznie gubi kąty i wchodzi w zieleń, przy, czy może nie gubi, ale jak widzicie, gdy przychodzimy tym smartfonem, e, jakimiś kątami, no to bardzo szybko przechodzą w takie jakieś zielono-niebieskie kolory, więc no taki urok AMOLEDów to się już większość z nas niestety przyzwyczaiło. E, co też jeszcze ważna sprawa, ekran jest całkowicie płaski, więc no ochrona ekranu myślę, że będzie ułatwiona. Na ekranie mamy Gorilla Glass Victus Plus, z tego co widzimy, jak i również z tyłu. Ja mam sampla testowego, no i ten Victus niestety mu nie za bardzo nie pomógł, już są jakieś mikroryski, które tutaj widać, e, przez, e, przy mocnym świetle, więc wiadomo, trzeba na to uważać. W ekranie oczywiście biometria. Czytnik linii papilarnych, ultradźwiękowy, jest Always on Display, to też widzicie. Czytnik praktycznie bardzo dobrze działa. Już te ultradźwiękówki, jak nawet jeżeli nie macie na nim nic, e, zamocowanego, no to są naprawdę turbo szybkie i praktycznie stuprocentowo celne. Mamy oczywiście też rozblokowanie twarzą. Zobaczmy, jak ono łapie. No właśnie, e, trzeba troszkę, e, coś tutaj się bardziej wychylić, jeżeli chodzi o kwestię Żeby to moją twarz złapało. No mam ją dodaną, ale no mam słuchawki na sobie, jestem za mikrofonem i, i aparatem, więc no tutaj to widać, że nie jest to jakieś e, łatwe, jeżeli chodzi o rozblokowanie. Większość innych smartfonów dawało sobie radę. Tutaj akurat widać, że Samsung no, ma z tym problem, jeżeli coś jest wokół waszej twarzy. Wiadomo, rozblokowujecie go, jak nie macie przy sobie mikrofonu. No to się nie da tego ukryć. Co jeszcze odnośnie samego wyświetlacza? No właśnie jego jasność maksymalną widzicie. Jest dosyć duża, ale te tysiąc siedemset piku to pewnie w H D R-ze. Tak na co dzień myślę, że wygląda to rozsądnie. No oczywiście standardowo sugeruję użyć trybu ciemnego. To chyba oczywista oczywistość. Możemy sobie właśnie jasność, sorry, nie jasność, tylko płynność tego ruchu sterować. Sugeruję adaptacyjną, można też zastosować standardowo z sześćdziesiąt herców, no ale cóż, lepiej korzystać z tego, co mamy. Na pewno plusem jest to, że możemy sobie sterować trochę kolorami, mianowicie balansem bieli i możemy też praktycznie każdą składową, więc tutaj dopasować pod siebie można ten wyświetlacz. Jak się chce, ja zostawię standardowe ustawienia. Co tu jeszcze mamy? O, to mnie zawsze denerwuje przy testach, więc sobie muszę to zwiększyć. Paski nawigacji, czyli możemy mieć albo to, co widzicie, albo swipe'owanie. Czułość dotyku jest klasyka. Więc odnośnie ekranu, jego wyglądu tyle. No powiem, na razie ładny. Zobaczymy, jak to będzie po jakichś dłuższych testach, bo na razie mam go dosłownie jeden dzień. Co jest sercem tego smartfona? Myślę, że tutaj ważna sprawa. Napędzany ten smartfon jest u nas Exynosem dwa tysiące dwieście, czteronanometrową jednostką, gdzie mamy osiem rdzeni. Praktycznie najmocniejszy rdzeń ma taktowanie dwa i osiem gigaherca jeden, później trzy rdzenie dwa i pół gigaherca i cztery rdzenie jeden przecinek siedem gigaherca. Wsparte jest to grafiką tym razem Xclipse dziewięćset dwadzieścia, tak to się nazywa. Nie mamy Snapdragona w tym roku osiem gen jeden, ona idzie na U S A i Chiny. Wersja moja jest to sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej i osiem gigabajtów pamięci RAM. Jak to się sprawdzi? No zobaczymy, to osiem giga RAMu trochę wydaje mi się małe, ale no Samsung bardzo często ogarnia wszystko, jeżeli chodzi o kwestię, e, zarządzania tym RAM-em, więc myślę, że może będzie dobre, że sprawdzę, bo jeszcze żadnego speed testu do tej pory nie nagrałem. System. Co my tutaj mamy? Androida dwanaście, dwunastkę z nakładką One U I w wersji cztery kropka jeden. Coś tutaj mamy, jakieś aktualizacje? Nie, ostatnią miałem z pierwszego maja poziom zabezpieczeń, więc jest bardzo dobrze. Czy coś tutaj jest dodatkowego, co mogłoby rzucić się w oczy od czasów ostatnich jakichś, e, tematów związanych z Samsungiem, ale widzę, że nie. Jest standardowo.
Po lewej stronie mamy Google'a, czyli tak jak być powinno od góry rozwijane wszystkie tematy z możliwościami dodania różnych rzeczy. Od dołu swajpujemy, mamy aplikację, więc no standardowo i jak to w Samsungu, więc tutaj praktycznie żadnych zmian, że tak się wyrażę, nie widzę. Sprawy związane z fotografią. W tym modelu mamy trzy aparaty. Główny pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem z optyczną stabilizacją obrazu. Jest to dual pixel, spoko. Mamy też następny teleobiektyw dziesięć megapikseli, światło dwa cztery, też optyczna stabilizacja jest i tutaj mamy trzykrotny zoom optyczny i mamy ultra szerokokątny dwanaście megapikseli, światło dwa i dwa, kąt widzenia sto dwadzieścia stopni. Co nam ten Samsung potrafi zrobić, jeżeli właśnie chodzi o te zdjęcia? No sobie włącz lokalizację, niech se ma. Możemy tak, jak to zwykle, jest zdjęcie standardowe, macie jednokrotne powiększenie, trzykrotne to jest optyka, później już lecimy z cyfrową trzy, czyli cztery, dziesięć, dwadzieścia i trzydzieści i w miarę, nie no to, to już przy takiej odległości, z jakiej ja to robię, to wiadomo jest ciężko, ale chodzi mi o to, że w miarę stabilizuję z ręki nawet te zdjęcia, więc myślę, że nie będzie tak źle. Co jeszcze, jeżeli chodzi o tryby? Portretowy możecie sobie zrobić, macie te zdjęcia standardowo. Wideo sprawdźmy, czy wideo możecie się przerzucać między aparatami w sposób płynny. Zacznijmy od szerokiego kątu, jedziemy i możemy praktycznie do dziesięcio-dwunastokrotności. I fajnie jest, że działa to płynnie i nie ma tutaj problemu, jeżeli chodzi o kwestie związane z, z właśnie z przerzucaniem się. No przy okazji też jakby zoomuję <laughs> przy okazji no, dźwięk nagrywany, ale to takie funkcje już chyba były wcześniej, jak mnie pamięć nie myli, więc jeżeli chodzi o tematy wideo, jest ok. Możecie też nagrywać osiem K maksymalnie, jeżeli dobrze pamiętam, w dwudziestu czterech klatkach, więc no grubo, grubo. cztery K jest w sześćdziesięciu maksymalnie i tryb dodatkowe, no widzicie. Perspektywa reżysera, co to jest? Aha, no siema, to ja. Dobra, możecie sobie tutaj wybierać między różnymi tematami. No ciekawe. Co tutaj jeszcze możemy? Hyperlapse, żywność, panorama, zwolnione tempo, nocne. No spoko, jest, jest to, co być powinno. Oczywiście jest jeszcze aparat tutaj na froncie, który ma dziesięć megapikseli, światło dwa i dwa. Ale on jest też szerokokątny, ale nie ma optycznej stabilizacji obrazu, więc fotograficznie wstępnie tak. Sam system, wygląd, działania Wam opisałem. Myślę, że kolejne tematy ważne tutaj <laughs> obgadania to jest mianowicie kwestia ładowania. Jak to tutaj wygląda? Mamy tutaj baterię, która ma cztery tysiące pięćset miliamperogodzin.
Na pokładzie dostajecie tylko i wyłącznie kabelek U S B typ C, U S B typ C, więc trzeba się zaopatrzyć w ładowarkę już na U S B typ C albo jakąkolwiek inną go ładować. Jeżeli chodzi o ładowanie, no to cóż, mamy czterdzieści pięć watów standardowo, jeżeli chodzi o ładowanie. Mamy piętnaście watów ładowania indukcyjnego i możecie też zwrotnie indukcyjnie jakiś inny sprzęt naładować, cztery, maksymalnie cztery i pół wata oddać z tego telefonu, więc no jest, jest taka możliwość tutaj. Szkoda, że nie ma tych ładowarek, no mnie to trochę dziwi, no ale cóż, tak to sobie już ci topowi producenci robią, reszta normalnie, grzecznie, ładnie je dodaje. Jeżeli chodzi o kwestię jeszcze łączności, oczywiście telefon wspiera pięć G, no to jest chyba oczywista oczywistość. Wi-Fi do standardu A C i sześć E, czyli no wiadomo, Wi-Fi sześć, oczywiście G P S, GLONASS, BeiDou, Galileo, wszystko tutaj jest. Bluetooth pięć dwa, A dwa, D P i L E, jeżeli chodzi o Bluetootha, też jest wspierane. No i cóż, ja biorę się za testy tego, otóż to Samsunga. Wygląda ciekawie, no taki... W zeszłym roku nie miałem plusa, miałem tylko ultra i tego najmniejszego. Teraz zaczynamy od średnie, średniego, czyli wersję z plusem. No cóż, biorę się za testy, zobaczymy, jak wypada ten Exynos nowy dwa tysiące dwieście. To mnie najbardziej ciekawiło. Ekran wydaje się ciekawy, no jak to zwykle w AMOLEDach. Ma tam te swoje lekkie mankamenty, no ale co tam się okaże, jeżeli chodzi o jego możliwości, no to się dowiecie niedługo. Ja biorę się za testy. Chcecie coś o nim więcej wiedzieć? Oczywiście piszcie w komentarzach, będą porównania z innymi smartfonami. Cała playlista o nim niedługo będzie, ale wiadomo, najpierw trzeba ją nagrać, więc na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa plus. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!